Robota, udało nam się pierwsza misja ratunkowa. Więc e, na razie wróćmy się może do reszty. E, Ja bym zbudował jakąś taką podstawową bazę. Tam jak mamy to skolonizować, jakby nie możemy po prostu jakby skakać z miejsca na miejsce, nie?
Róż, gdzie jest Różek? Różku. E, jak, jak wyglądały zaświaty?
Tak. Były straszne. Były bardzo podobne do tego miejsca.
E...
Pamiętam to jak przez sen, ale widziałem was. Szliście za mną z jakiegoś powodu.
O kurczę.
Czy z jakiegoś...
Tak.
po- Widzieliśmy twoją dupę świeciła dziwnie.
Miałem jakieś stopery. Mhm.
Dobrze.
Jezus umarł, Jezus Maria, zostawiliśmy ich samych. <laughs> Na sekundę. Czekaj, wróżku, masz wrotki?
Mam.
Daj mi, daj mi wrotki.
To Może mi daj wrotki, jestem bardzo wolny, ale dobra.
O.
A w sumie daj wrotki.
Okej. Okay. Wrotki.
Tu ma na wrotki.
No to mamy.
Tutaj widzę, ma.
Mhm, To musisz na, na, po lewej stronie go założyć. Chyba na szczęście udało mi się pamiętać.
Dobra, idziemy. Żółw na wrotkach.
Żółw na wrotach jest taki szybszy, jest szybszy od nas.
Też taka wieża wybuchła.
Widzisz ten przyjazny,
O.
Ludzie.
wyglądający dungeon po prawej czarny?
Gdzie?
Wygląda jak miejsce, gdzie chcę pójść.
Szczerze też, ale najpierw chodźmy jakby się przegrupować.
Jezus umarł! Jezus umarł!
Gdzie?
Nie,
Tutaj na wieży!
Amen?
spokojnie. Mam przeczucie, że zostanie zmartwychwstany po trzech dniach.
O mój Boże.
<laughs> Dobrze, dobrze. Po trzech dniach zmartwy.
To poszliśmy do wieży maga i otworzyliśmy jakąś skrzynkę i wszystko wybuchło!
Umarł dokładnie tak samo.
Cudem przeżyłem.
Kurczę. Akurat taka sytuacja.
Musimy zrobić to sobie seminarium na temat tego, co się robi fucking w nowych wymiarach. Jak what the fuck is this?
Yep.
Drugi stażysta umarł, ty.
Ta wioska nie jest za fajna.
Już drugi stażysta umarł, ty.
Przepraszam, czy...
No.
O.
Nie.
A, a boska moc go zniszczyła.
Co teraz? Jak my go skrzesimy?
HQ go wzięło.
To może zostawmy po prostu jego ciało, bo chyba nie zginie.
Y, Nielegalnie przywrócił kogoś do życia.
Mi się wydaje... O, o, bo powrócił.
O, powrócił, powrócił. Dobra.
Jak było w HQ? Dobra, wierzę, że powrócicie Jezusa. E, ja tymczasem idę szukać obsydianu.
Dobrze, dobrze. Co teraz zrobimy?
Nie mam tego pojęcia.
Nie wiem.
Ma być szczery.
Co tam, co tam za mapę trzymasz?
Widzisz tam w górze takie duże czarne coś?
Pokaż. No, widzę, widzę. No. O.
Wygląda niebezpiecznie.
Ma mi się zdaje, że tutaj wszystko jest nieby... Mi się zdaje, że tutaj wszystko jest niebezpieczne.
Em. Ogólnie w tamtej wiosce, co cośmy byli, yy, w sensie ja byłam tam prosto, yy, trochę nas atakują, tak mocno.
Gdzie nas atakują?
To mam być... Możemy jakoś przenieść to ciało, czy jak?
E, chyba nie. To jest zbyt... Nie zabraliście go przedmiotu, prawda?
Nie, nie zabrałem. Nadal tu są.
Ja po prostu gubię się, no.
Nie, jeszcze nie.
A to... A właśnie, pan, pan Mak, pan Mak.
Jeszcze nie. Hmm?
Pan go wskrzesza?
Znaczy, jest tu jego dusza w okolicy, to jakby...
Nie, nie ma chyba.
Nie, chyba nie ciekawe.
Bo jeżeli nie ma tu jego duszy, to może być problem z przyzwaniem jego. To jest mamy jakieś coś do poświęcenia?
I... Co robicie?
Bo to jakby musi być do zobaczenia.
Ja mogę poświęcić emeraldy moje.
No to nic.
To, o...
Chyba jak to taką śmierć za głupotę będzie wystarczająco.
Okej, mam manuskrypt.
Ja...
Mam ektoplazm.
Ale musimy naprawdę robić seminarium na temat tego, co się robi z wieżami maga, nie? Jakby już, już, już druga osoba.
Tam w, w skrzynce jest, y, są nasionka na creepery. Może się nada. Jak wybuch, to byłyby odpowiednie.
Mi się wydaje o tym, że...
Nasiona na hi- creepery? What?
Nie, mogę dać e, cokolwiek, mogę...
W sensie...
Emeraldy mam, no. Mniejsze co mam.
Czekaj, kto nie żyje? What the fuck?
Ta, ja, ja go niestety nie mogę wskrzesić, bo nawet jego duszy nie wygrywam, e, trzymając mojego
Tak.
ta, tabulację na sercu jego trzymając.
Mam jego duszę. A, rozumiem.
Więc niestety nie
To...
To może po prostu go zostawmy.
możemy go wskrzesić. Tak, zostawmy go na... Jak wyczujemy tabulację jego serca, to może potem go wskrzesimy.
O, patrzcie, patrzcie, tu jakiś...
Gdzie jest ręka świata?
Uwaga, uwaga!
Widzę. Tam są krowy!
Tam, tam jest nożownik, nożownik, nożownik tu jest.
Krowy, no.
Ej, tęczę widzę.
Żołnik!
Później widzę.
Dobrze, pokonaliśmy go.
Później widzę ten tęczu. O, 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 o.
No, jakiś grób.
Moje krowy. Plunder.
To jest taka.
Co ty robisz? Co ty robisz?
Co? Ała, co?
To jest jest grób! Co ty robisz? Ty właśnie... Podniosę ci w grób?
Ty! Co wy robicie? Tylko zwłoki!
Nie! Boże!
Uszanujcie człowieka!
O! Ej, y, co mam duszę?
Okradli mój lód, normalnie.
Maciek?
Maciek umarł? Nie.
Nie, nie masz, tak?
No Maciek...
To nie mówi nic. Ale słyszę nas, bo on, on zaczął skakanie.
Oj, czuję jakąś inną duszę.
A z, z jakiegoś powodu e, moje usta się zamknęły, nie wiem czemu, ale dobra. Musiałem wziąć tego tabletkę na chwilę kaszel.
Dawaj, magia czarnej
Dobra. Duszo bastardo, czy jesteś koło nas? Jeżeli tak, proszę, wleć na swoje stare zwłoki.
E,
Czekaj, widzę, widzę tu jakąś duszę wyczułam, ale nie wiem, czy to jest dusza...
to nie ta dusza.
O, Jezus Maria.
Eee... Mi się
O.
Wyczu- Wyczuwam na tabulacji, ktoś kolejny umarł.
wydaje...
<laughs> o.
No, już nie wyczułam tabulacji nawet.
Okej. Okay. Może się wyleczę z czegoś.
Mi się wydaje to o tym, że to będzie trudna przygoda.
Nie było.
I tak mi się wydaje, że nie powinniśmy się tak rozdzielać, ale ej, maybe I'm crazy.
Tak, powinniśmy mieć jakiś warband.
Nie wiem. Ej, ja- ja byłem razem z nim, tylko to nie mają nas otworzyć, jako podejdę do skrzyni, skrzyni maga. I ostatecznie ja przeżyłem takie. Co to jest?
Widzieliście to?
What I do? To ja?
O! O!
O nie. O nie.
I prawie umarłem.
I...
Ej, czy to ja dostałem?
<laughs> Prawie zaskoczyłem i umarłem.
Ej, on dusza powróciła.
Uciekaj, uciekaj.
Magia!
Nie, zabijesz mnie!
Odsuńcie się! Leży czy nie?
Leczę was.
Leży. Mam wiaderko. Ej, jego dusza powróciła, spróbujmy go znowu wskrzesić.
Silny.
Gdzie on jest?
Dobra.
Ej, wy też dostaliście komunikat You feel like something is changing you?
E, Wiecie co, on
Tasting you, tak.
Jaki komunikat?
chyba powró... Wiecie co, on chyba...
Ja coś słyszałem, ale nie wiem.
Chasing czy changing?
Nie wiem, ale aktualnie spróbujmy go wskrzesić stąd.
To że ja to przeczytałem.
Maciek, czy ty żyjesz?
Ja miałam chyba watching.
Fuck, 30, a to moje śmieci.
Maciek, Maciek, Maciek. Chodźcie.
Nie, czekaj, nie wiem, czy mi się automatycznie usta zamykają czasami.
O.
Czekaj, muszę fucking...
Ej, chodźmy go wskrzesić!
Y, zmień y, M, M.
Dobra. A, potem, dobra, dobra. Dobra, to spróbujemy go wskrzesić.
Dobra, dobra.
I potem musimy wskrzesić wróżkę. No dobra.
Aktualnie często umieramy. Znaczy... Się daje o tym, że...
No, moglibyśmy pograć chwilę na Peacefulu.
Nie!
Dobra, Bastardo, czy słyszysz mnie? Czy twoja dusza jest tutaj koło nas? Jak tak, proszę, znacz się nad swoimi zwłokami. O, chyba, chyba.
Y, To jest dusza naszego wróżka.
A to jest dusza wróżka?
Tak.
Aha.
Nie, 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 nie wiem, jak to rozpoznajesz stażysto, ale...
Nie każda, nie każda dusz, nie każda dusza robi takie tego. Wydaje mi się, że tylko dusza y, wróżka, no.
A, tylko dusza wróżka tak robi?
Aha. Dobra, to wiem,
A, no może.
Dobrze.
słyszałem.
Y,
Prób, prób, czekaj, spróbuję się z nim komunikować. E, jako, że mam doświadczenie z tym, e, czy możesz nas zaprowadzić do swoich zwłok w międzyczasie? Dobra.
Wróżek możesz leć niżej, bo jesteś za wysoko.
Halo, halo, halo.
Halo, halo. Biorę wrotki.
Ja to
Tutaj mam doświadczenie. Mam...
Wow. Wielkie te zwłoki. <laughs> Jak na wróżkę.
Dobra, e, ma ktoś coś gotowego na poświęcenie?
Mam,
Eee, co znaczy poświęcenie? Ja oczyściłem moje inwentory.
Jezus Maria.
mam, y, mam, mam, mam.
What the fuck?
Trzy emeraldy.
Dobra.
Co to jest pasyw?
Duszo Dawida i Zgarna, naszego wróżka, czy jesteś z nami?
Pa, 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 pa,
Ja, używając mojej mocy daną mi przez samego siebie oraz moich szefów, przyzywam cię
It's the summoning.
z powrotem!
Wow! On żyje!
Żyje!
Zaskoczył się.
To żyje!
A patrz.
Tutaj wróżek jest chory, że jak umrze, to jakimś cudem się staje większy.
O, mamo.
Nie wiem jak to działa.
Mhm.
Nie, nie zadaję pytań.
Jego dusza
Gigantyzm się robi.
To jest na gatunku normalne.
Co tam, skaucie?
Bardzo ciekawe informacje do przekazania.
No, to-
A, okej.
Mhm.
Ciało pęcznieje.
E, wybrałem się na północny wschód i znalazłem kilka s- bardzo ważnych struktur. Albowiem e, znalazłem po pierwsze tak, portal zniszczony do Netheru, e, świata wraz z obsydianem. Tak.
Patrzcie, patrzcie, kto to jest.
O,
Zaraz za portalem był pas gór lodowych, w których czai się.
O mój Boże.
W których czai się Ice Dragon.
Dobra, to w takim, okej, to pomijając fakt taki, pomijając taki fakt taki o tym, że aktualnie jesteśmy do, i niedaleko mamy smoka, to aktualnie chodźmy ożywić tamtego typa, bo chyba teraz...
scout.
Ej, ej, skontaktowałem się z...
Panie skaucie, daj mi obsydian, bo ja mam dużo obsydianu.
O!
Mm, tu jest wioska, idę do wioski.
A ja bym właśnie też się tutaj jakby e, z lokalsami się tutaj zaprzyjaźnił.
I zaraz, zaraz obok Ice Dragona jest y, wieża z Invokerem.
Wyczyściłem.
Znaczy y, Mu- Woodland Mansion z Invokerem i wioska villagerów.
Mhm.
Mhm. Jakby, panie scout, mi obsydian.
Co, nie czytałeś książek na temat inwokerów, Common, to jest bazowy w Minecrafcie.
Oraz mam dużo Silver Nuggetów.
Aha, ignore, ignore me.
Czyli co to ma za górę? What the fuck? To jest góra? Fuck.
Słychać mnie?
Ja tak.
Zabieram go.
Tak.
A, to i Jetro mnie
Co?
Zabierasz go?
Co, co, co?
No, słuchajcie, słuchajcie, mam informację.
Ja bym na razie sobie...
Dałem ci.
Mam dużo.
Dawaj.
Na razie chodźmy
No tak.
A, sorry.
do, do wioski z lokalnymi, bo tu się możemy jakby...
Kurde, nie widziałem.
Co to, co to za informacja, blondynie?
Dołączył do nas kolejny towarzysz, tylko on został tutaj zesłany później trochę.
Ta, HQ go wysłało tak jak zwykle. Nowy stażysta przyda się.
Dobra, to... Dobra, rozumiemy.
Mój towarzysz.
Trwać, po- po- prześpijmy się i aktualnie po prostu...
Halo.
O.
Prześpijmy się spokojnie.
Uuu. Byłem strać w drugiej, drugiej duszy.
Cześć.
Zrać.
Sak.
Minus jeden, John, minus jeden.
Kurwa, czemu nie widzę?
Jak to nie widzisz?
Dzień dobry.
Czekaj, mam pomysł. E, spróbuj to założyć,
Dzień dobry.
Pokażę ci fajną sztuczkę?
może to cię poz pozwoli widzieć.
Pokażę ci fajną sztuczkę?
Dobra, wiecie co, myślę dalej teraz o tym, że powiedzmy, wiecie co, myślę dalej teraz, że próbujemy skreślić tamtego typa.
Wow. Jakaś czarna magia.
Tamtego Jezusa. Gdzieś, o mój, o mój Boże, on jest sam, o mój,
Jesus. O! Nie, nie jestem czarny.
o mój Boże, on jest z magii.
A, poka pokażę wam coś.
Mhm. O nie, on umarł.
Nie, on umarł.
O nie.
O nie!
Nie, on break, breakdance'uje, widzisz?
Nie, co teraz? Nie widać go.
On zniknął! Niewidzialny jest!
No.
On breakdance'uje.
Znaczy ty, co jest?
Kto już portal zbudował? Jezu, to się szybko po ten.
Magia.
O kurde. Idziemy do piekła.
To jest bardzo szybki progres.
Mhm.
Spróbujmy...
Mana mi się powoli wyczerpuje, więc mam wrażenie, że to może być jakby jeden z ostatnich
Tu masz.
E, panie brato, chodź.
moich wskrzeszeń w bliskiej przyszłości.
Proszę bardzo, a tu jest dla ciebie buty.
E, ogólnie upewnię się, że jego dusza tu jest.
Ktoś wybuchł?
Czekaj.
Ja, taki typ, który, który został nazwany Jezusem.
Stanąć chwilę.
Taki typ w mundurze.
Dobra, jego dusza powinna tutaj być teraz.
E, uważajcie!
You mean heist.
Tak?
Bastardo, twoja dusza powinna tu być.
Uciekajcie stamtąd.
My, używając naszej mocy muzyki oraz tych darów, wskrzeszamy cię.
A, bo to wybuchnięte to.
A me, a me, me, hadzime, a de, ba, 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 ra, ba, ka, ta, ba, bastardo, wskrzeszony!
O!
Oh yeah!
O!
Oh my god.
O jest!
Jest Jezus.
Jezus żyje. O. O. O.
O, Żyje!
On wstał.
O!
O.
Ale...
Ej, on żyje.
Zmartwychwstał.
Ale moje oczy czyste znowu.
Dobra, to bierzemy ciebie.
Weźcie mnie.
O!
Chyba?
Ja nie jestem
O, zabijasz go!
Wali jego głową po każdym szczeblu. Kurde, look at this guy.
Siema.
Nie zabiję go, przynajmniej znowu go stracimy.
Ja już mam ma mało many.
Nie możemy tego tak nadużywać.
No ale...
To nie jest takie łatwe. Się tylko wydaje.
Dobra. Powiem tak o, seminarium dla ludzi. Lepiej się nie rozdzielać, jak widzicie coś, czego nie wiecie co robić, to uważaj ostrożni być.
Czekaj, mo...
Ale to nie... To nie moja wina.
To jest taktyczny odwrót.
Nie, szkoda.
O nie, on mnie poniósł!
Zabieram Jezusa.
Idziemy do biegu.
Na razie chodźmy do tej wioski tutaj.
Ja nie wiem, co się dzieje.
Możemy się tutaj osiedlić, bo to jest du- duża wioska w miarę.
Mi się, mi się wydaje, że to są skutki, po skutki po skrzeszeniu.
To, to są mocne skutki po wskrzeszeniu.
Tu się, co się stało? Aha.
Masz, ewidentnie, masz ewidentnie samozywotność. Patrząc na to, że, patrząc na to, że ładunki wybuchowe były w stanie ciebie zabić.
U.
Patrząc na to, że wszystko było w stanie mnie zabić.
To ja ci powiem tak, ja jestem tutaj kurwa słaby. Ja jestem lepszy w piekle. Mój, mój dom, piekło,
Wyjdź, diable, do piekła.
No to co tutaj, no to co tutaj robisz?
tak.
Bywa!
Znaczy na szczęście
Wysłali cię źle.
Dobra, kurwa, i, idziemy cię palić.
chyba nasz towarzysz stworzył portal do twojego wymiaru. Tylko potrzebujemy jakby zapalary, ale możemy już
Idziemy cię palić jak Żydów.
Nie wiem, o czym ty mówisz.
transportować.
Co dźwięk?
Fajna dzida.
A dzięki, dzięki.
Nie!
A!
Aha, a, musi się schować. O.
Hmm. Macie parasolkę?
Nie mamy.
Mamy.
Kurwa.
Czekaj.
Po-
Będzie mokry. Hmm. Czy ja nie potrzebuję Magic Bag?
Dobra. Na razie spróbujcie jakby porozmawiać z lokalnymi e, i zobaczyć, czy możemy się tu osiedlić. E, I niech to będzie nasza na razie baza wypadowa tutaj.
O.
Możemy potem się
Okej.
Dzień dobry. Nie mogę wyjść.
najwyżej przemieścić, ale to wygląda dobrze. Mm.